Witajcie. Czas pełni w Wodniku. Czas połączenia się ze swoim tribe, ze swoim stadem, ze swoimi innowacyjnymi pomysłami, ze swoją wizją przyszłości i z podobno myślącymi ludźmi. Czas na magię, czas na działanie. Także zobaczymy, co może przynieść nam pełnia w Wodniku. Król kielichów. Emocjonalność, dojrzała emocjonalność, kształtowanie swoich emocji, ale też zarządzanie nimi odpowiednio, nie dać się ponieść pewnym, kogut nas wita, pewnym stanom emocjonalnym, tylko kierować nimi tak i kształtować swoją rzeczywistość poprzez dojrzałą emocjonalność, odczuwanie wszystkiego, co się dzieje dookoła. To jest odpowiedzialność. To jest odpowiedzialność tego, czym ja emanuję na zewnątrz. Wypływam z pozycji wrażliwości, wdzięczności, dobra, miłości i delikatności, ale też takiego mocnego przeżywania pewnych doświadczeń i płynięcia na łodzi, która jest przez nas sterowana. Zobaczymy dalej. Wyciągnę trzy karty, zobaczymy, jak jeszcze może nam się objawiać ta pełna. I oczywiście następne miesiące poza i dni, i tygodnie poza tą pełnią. Czwórka denarów. Trzymanie się pewnych zasad, pewnych wartości, które mamy, tego, co jest stabilne, tego, co uważamy za stabilne, tego, co jest nasze i tego, co jest dobre dla nas w danym momencie. Trochę ograniczoność tego terenu, także poruszanie się po tych emocjach, tak jak mówiłam wcześniej, odpowiedzialnie. Inwestowanie, dbanie o inwestycje emocjonalne, które poczyniliśmy i pielęgnowanie też go. Takie jakbyście posieli po prostu ziarenka, już dojrzały jest ogródek i bardzo Was cieszy. Podlewajcie go, zobaczcie, czy nie trzeba plewić. Dbajcie o to, żeby nie wyszedł, żeby żaden szkodnik się nie dostał, żeby chwast był wyrwany, który może zawierać pewne minerały, żeby mieli tę roślinkę wody, żeby wszystko to, co ogarniamy, tak jakby nasze podwórko, było zaopiekowane. To jest też nasz stan wewnętrzny, czyli to, na co my mamy wpływ, co jest nasze, i co jest wartościowe dla nas. Troszeczkę chronienie. To jest takie chronienie naszego, tego, co posiadamy też. Ale nie z takiego poczucia braku czy strachu, tylko z poczucia, ok, to jest moje, ale mogę Ci dać coś na zewnątrz. Mogę się na przykład podzielić tym częścią. Nie dawanie wszystkiego od razu wszystkim, tylko po prostu takie wypuszczanie, mądre dzielenie się swoją cząstką siebie, mogłabym też powiedzieć. Z innymi, ze wszechświatem, bo to tak jak będzie spotkanie, bardzo dużo spotkań w grupach. Właśnie, jeżeli ktoś jest z okolic Warszawy lub i Olsztyna, Płońska, to zapraszam w weekend. Jeżeli ktoś chce się spotkać ze mną osobiście, to będę dostępna. Piszcie na priv. Chętnie poznam Was i pobędę. Arcykapłanka, zwieńczenie tej pełni. Otwórz się na nowe, na swoją intuicję, na przepływ informacji z zewnątrz, to co Ci mówi Twój odbiornik trzeciego oka poprzez czakrę korony, na tajemną wiedzę, na to, co może być niewytłumaczalne rozumem i logiką. Niech to płynie przez Ciebie. Zostaw to, co jest do wykorzystania, do podzielenia się dalej i miej wgląd w Twoją przyszłość, w następne rzeczy. Będzie duże doładowanie. Spotykamy się 8 sierpnia, będzie otwierana brama lwa, także bardzo dużo fajnych rzeczy wartościowych możemy dostać. Poczynając od tej pełni, które nas wysycą emocjonalnie i takim też błogim stanem, które mogą być zachowane i zostaną z nami. Bardzo fajne karty. Aż zobaczę, kto jest jeszcze z nami w mistrzach, boginiach, kim można się wspierać. Jeżeli macie pytania lub jakieś sprawy, które chcielibyście przedyskutować, to oczywiście piszcie do mnie lub dzwońcie. Chętnie zerknę w karty. Wymiana za pomoc może być jakakolwiek. Jestem otwarta na przepływy i obfitości. Zobaczymy.
Stabilność i obfitość jest dostępna. Wypuśćmy z siebie najpierw dobro, a wszystko będzie pięknie. Faith. Stay calm, trust the good in yourself and others, see the light in the world. Spokój, zobacz dobro w innych, bądź światłem. Zobacz i dobro w innych tak samo. W sobie i innych. Trust, faith, wiara. Jest to... Faith jest bratnią duszy, nie powiedziałam, ale bliźniaczym płomieniem Zadkiela, Archaniela Zadkiela, który właśnie bardzo jest aktywny od, powiedziałabym, 6-7 lat nad ziemią. Jest fioletowym płomieniem tak samo transformacji i zmian. I ona jest takim żeńską częścią balsamiczną, bo transformacja czasami może być po prostu często zniewalająca, na którą nie jesteśmy gotowi w danym odcinku czasu, a faith, ta wiara, która nas trzyma, daje nam taki przepływ spokoju i wiary w to, że wszystko się dzieje tak, jak ma być, że jeżeli ja wyczuwam dobro w sobie, to tak samo widzę to dobro w drugim człowieku i tym dobrem się komunikuję. Kochani, czarujemy naszą rzeczywistość, zmieniamy ją. My będziemy to bardzo aktywnie robić właśnie podczas naszego spotkania, podczas zbliżającego się weekendu i przejścia. Mam wrażenie, że będzie bardzo mocne. Jeżeli macie możliwość, gromadźcie się z podobnymi sobie ludźmi i pracujcie na różnych warstwach, bo warto. Naprawdę warto. Do usłyszenia, do zobaczenia, do uściskania. Pa, pa.